Ja chciałabym Państwa zachęcić, chociaż nie wiem, na którym etapie jesteście swojej kariery. Czy jesteście w etapie, kiedy myślicie o zmianach zawodowych, mimo tego, że jeszcze pracę macie i ona nie spełnia waszych jakby zawodowych ambicji? Czy jesteście już na takim etapie, kiedy tej pracy nie macie i myślicie, jak ją skutecznie zmienić? To bez względu na to, na jakim tym etapie jesteście, chcę powiedzieć, że swoją osobistą markę buduje się na co dzień i że najgorzej jest, czy przynosi to najmniejsze efekty, kiedy rozpoczyna się dopiero, kiedy się to w pracę straci. Jeden z osób, jedna z osób, które znam, powiedziała mi: pierwszy dzień twojej pracy jest pierwszym dniem poszukiwania następnej. Dla mnie być może jest to przesadzone. Natomiast jeżeli dobrze się zagłębić w to, co zostało przed chwilą powiedziane, to bez względu na to, dla kogo teraz pracujesz, na jakim etapie jesteś, twoją markę buduj na co dzień. Mówiłam o tej użyteczności i o tej wartości, która za tym wizerunkiem musi iść. Marka jako brand, jeżeli kupujecie jakiś określony brand, korzystacie z jakiegoś określonego produktu, korzystacie z niego dlatego, że daje wam wartość. Pamiętajcie, żeby na co dzień, czy jesteście pracownikami, czy jesteście menadżerami, żeby przynosić wartość i dla swojego pracodawcy, i dla swojego zespołu, ale przede wszystkim dla swoich klientów. Tylko wtedy będziecie mieli gwarancję, że jest synergia was jako pracowników z waszymi pracodawcami i z waszymi klientami. Tylko wtedy to będzie mogło iść do przodu. Jeżeli chodzi o skuteczność budowania osobistej marki w samym procesie rekrutacyjnym, to mówiłam o budowaniu wizerunku, mówiłam o prawdziwej wartości, ale najważniejsze to jest stała komunikacja z waszymi klientami, tak? Gdzie klienta rozumiem jako pracodawcę, z którym będziecie rozmawiać. Można zrobić ładną wizytówkę, która będzie martwym profilem, bo tam się nic nie będzie działo, bo tam nie będziecie mieli żadnych kontaktów, bo tam po prostu umieścicie swoje zdjęcie. To nic nie mówi. Z pracodawcami trzeba się komunikować, trzeba zastanawiać się, kim oni są i jaka jest dla nich oferta, ale przede wszystkim być w kontakcie. Dzisiaj nie czeka się, aż pracodawca zadzwoni. Bądźcie aktywni, zacznijcie wychodzić do tych pracodawców. Zapytajcie się, czy wasza aplikacja doszła i na jakim jest etapie re- realizacji i czy są zainteresowani współpracą z wami. To nic nie kosztuje i to nie jest niczym złym. Moi klienci mówią, no ale to tak nie wypada. Ale jeżeli mam myśleć jak sprzedawca albo jak marketingowiec, który myśli o promowaniu swojego produktu, to który marketingowiec mówi, no ja może nie wy-, wypuszczę tej reklamy albo nie zacznę się komunikować z moim klientem, no bo może on nie mieć czasu, żeby tą reklamę obejrzeć.
Pojawia się pewien paradoks. Odwróćcie ten proces, tak? Nie czekajcie, aż to wasz pracodawca, aż to wasz klient do was przyjdzie. Są takie sytuacje, o których mówił Przemek. Czasami klienci przychodzą, jeżeli bardzo potrzebują danego produktu czy danej usługi, ale dzisiaj jest rynek pracodawcy. Konkurujecie z wieloma innymi kandydatami, którzy mają często podobne doświadczenia, często podobne kompetencje. Musicie się jakoś wyróżnić, ale przede wszystkim musicie się dobrze komunikować. Mówiłam o spójności wizerunku z rzeczywistością. Jeżeli tego nie będzie, e, porażka. Chciałam powiedzieć jedną rzecz. Na, ci, którzy byli na ostatnim klubie kariery, na pewno pamiętają, jak mówiłam o tym, że obiecałam moim klientom, że te wszystkie historie, które gromadzę, będę spisywać i będę się nimi dzielić. Zrobiłam sobie urodzinowy prezent i powstał blog Cztery Sfery, który opisuje dla Państwa pewnie dwa, dwie ciekawe sfery. Rozwój i kariera i zarządzanie. I tam dzielę się historiami, takimi jak dzisiaj, z osobistego rozwoju, budowania marki, ale również prowadzenia różnych, wprowadzania różnych decyzji menedżerskich w życie i lekcji, które ja osobiście razem z naszymi klientami wyciągam. Zachęcam Was do tego, gdybyście potrzebowali inspiracji. Z mojej strony bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam Was do tego, że jeżeli macie pytania na temat tego, jak lepiej budować tą swoją markę, jak tworzyć swój wizerunek, jak skutecznie zarządzać swoją karierą, to macie jedyną okazję, żeby dzisiaj bezpłatnie skorzystać z konsultacji wszystkich naszych konsultantów, a przynajmniej ty, tych osób, które pracują na co dzień w Warszawie. Zespół architektów stoi, gdybyście się mogli podnieść i pomachać. Tam jest zespół architektów, to są nasi doradcy i konsultanci. I na pewno, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, są dzisiaj do Waszej pełnej dyspozycji. Bardzo Wam dziękuję.